Cześć stara cyborg, właśnie się wprowadziłem.
I co teraz wprowadził się, jak uratował tego gościa i co teraz zrobię? Wiem, sprankuję go.
O kurna.
Dzięki ci właśnie mnie zmieniłaś w Związek Detrojanistycznych Republik Detracji.
Co to są za dźwięki? Pewnie to w pokoju cyborga.
O nie stara cyborg, ja wygnam tego Ruska i ja przątnę to.
Co mi zrobiłeś na obiad?
O nogę kurczaka.
Nie smakuje to jak kurczak.
Bo to nie kurczak. To jest kaczka.
Fucker. Orzesz kurwa, mój miecz świetlny. Nigdy nie wygrasz z ciemną stroną mocy, rycerzu Jedi. Poczekaj, znajdę coś na twój rozmiar. Coś na mój rozmiar, ale rozmiar czego? Może mojego swetra? Jeśli tak, to poproszę Elkę. Teraz poczujesz moc mojej broni ostatecznej zagłady w rozmiarze x razy sześćset sześćdziesiąt sześć L, ale ci z Peweksu zapomnieli dać do niego instrukcji. O nie, toż to drabina trójmocy. Muszę go powstrzymać. O kurwa, sterydy płoną, spierdalajmy stąd. Chyba już po wszystkim. Już po Hiroshimie? O w pizdę, po domu sąsiada ani śladu. Cholercia, teraz mój dom jest rozjebany tak, że nawet cztery litery z niego nie zostały. No nie, ile razy mam ci powtarzać, żebyś w końcu zdychł jak na psa przystało? Wszystko już mi odebrałeś, to przynajmniej ja ci odbiorę życie. K. O kurwa. Nie uciekniesz mi.
Zlikwidować.
To jest niemożliwe! To jest... To nie! To jest niemożliwe! To jest niemożliwe!